Witam Was, moje kochane byczki, witam Was na czytaniu miesięcznym na wrzesień. Dzisiaj będziemy czytać, przeczytamy trochę takiej ogólnej energii na wrzesień dla Was, byki. Skupimy się również na pracy i finansach, miłość. I na końcu weźmiemy sobie takie trochę, wyciągniemy sobie karty aniołkowe dla byków na miesiąc wrzesień, czy co Was czeka. Słuchajcie, zmieniłam trochę miejsce czytań, bo tam, gdzie czytałam, po prostu nie mam miejsca, nie mam kąta dla siebie, albo jest głośno, albo sąsiedzi się drą, albo moje dziecko biega dookoła, coś chce, także mam trochę mniejsze biurko. Nie wiem, czy będzie widać wszystkie karty, ale zdecydowanie Wam czytam. Dobra, nie wiem, o czym ja mówię. Zobaczmy. Mam nadzieję, że wszyscy mieli fajne wakacje. I przejdźmy do ogólnej energii dla byka miesiąc wrzesień. Mamy siedem, siedem buław. siedem buław mamy tutaj. Nasze byczki coś tutaj się blokują albo kogoś blokują. Wiecie co, byczki, przez moment w tym e, wrześniu to będzie tak, że będziecie e, blokować jakieś osoby, będziecie chciały postawić na swoim e, i będziecie potrafiły powiedzieć nie. E, Byki będą się po prostu bronić przed innymi, będą bronić się przed wpływami innych ludzi, zdaniem innych ludzi, po prostu byki stawiają na siebie i nie będą słuchać się do końca tak innych ludzi. Ktoś tutaj się blokuje, możecie zablokować kogoś na telefonie, nie będziecie chcieli rozmawiać i ta blokada albo blokowanie kogoś na telefonie, nie rozmawianie z kimś przyniesie wam dużo satysfakcji. A druga sprawa, ja was tu widzę, byczki, wy będziecie szczęśliwe tak wewnętrznie same ze sobą i z tym, co macie, emocjonalnie zadowolone. Niektóre z was mogą sobie popijać dużo winka również. Ale wy tutaj będziecie zadowolone z życia, z tego, co jest dookoła. Wrzesień będzie fajną taką energią. Poblokujecie się, po prostu nie będziecie rozmawiać z jakimiś ludźmi, którzy wam, którzy was może drażnią. Również niektóre byczki mogą otrzymać albo dawać jakąś pomoc. E, także może ktoś wam będzie chciał pomóc w czymś. Może to są finanse, nie wiem, zobaczymy, jak sprawy zawodowe wyglądają. Ale to jest zdecydowanie radość, pomoc i blokowanie kogoś. Także będziecie e, blokować może same siebie przed kimś, przed wpływami innych ludzi. Może nie będziecie dopuszczać innych ludzi do waszego życia tak naprawdę. Będziecie My way or no way. W ten sposób. Albo tak jak ja chcę, albo wcale. Także wy będziecie tutaj trzym-, będziecie walczyć o swoje zdanie, o swoją... Um, I to, to, to wam przyniesie w ogóle dużo takie zadowolenie, takie stawianie nie na siebie, ale po prostu walczenie o, o, o coś, w co wierzycie i um, nie będziecie jakieś tam zmienne, ktoś wam coś powie i wy będziecie robić tak, jak ktoś inny chce. Nie, wy będziecie słuchać same siebie, ale również wy będziecie bardzo, nie dość, że szczęśliwe tutaj jesteście, to wy będziecie również mm, dzieliły się tym szczęściem z innymi. Um, ogólnie bardzo fajna, pozytywna energia. Oprócz tego blokowania, nie wiem, może, może będziecie blokować kogoś, kto wam już nie służy. Zobaczmy pracę i finanse. Co nam praca i finanse? Zobaczmy pracę i finanse na wrzesień dla byków. Praca i finanse dla byków. Pamiętajcie, to jest energia, tylko ogólna, ogólna energia. Nie będzie rezonowało, nie będzie rezonowała z wszystkimi bykami. Mi się wydaje, że coś w pracy, coś w pracy będzie dawanie, branie. Wy czekacie tutaj na jakieś... W tym wrześniu będziecie musiały byki dać trochę z siebie wszystko, jeżeli chodzi o pracę. Tu jest jakaś pomoc finansowa, albo niektóre byki po prostu staną na no-, nie staną na nogi, albo um, przejdą na level wyżej w pracy, ktoś dostanie podwyżkę, ktoś dostanie promocję, tylko że w, o to chodzi, że wy to będziecie mieć naprawdę bardzo dużo do pracy. Ten wrzesień będzie bardzo taki trochę uciążliwy dla was, jeżeli chodzi o pracę. Ja, niektórzy z, z byków czekają na odpowiedź. Mamy tutaj królową buław. Niektóre z byków są bardzo cierpliwe, czekają na jakąś odpowiedź, na jakieś działanie, jeżeli chodzi o pracę. Tu jest czekanie, wy jesteście bardzo cierpliwe, czekacie na coś. Ehm, czekacie może na jakąś odpowiedź, ale to jest coś związane z tą, z tą królową um, buław. Z królową buław. To jest coś związane z królową buław. Czekacie na coś, może na jakieś działanie, za, za, zabranie się za jakiś projekt. Coś, tu jest jakieś, ja widzę, czekanie i to długie czekanie. Wy dużo myślicie o przyszłości, jeżeli chodzi o waszą pracę. Nie wiem, dlaczego dla, z niektórymi to będzie rezonowało, ale tu jest, tu jest jakieś coś związane z przeszłością. Może włożyłyście pracę, może pracujecie z przyjaciółmi również, na kogoś czekacie. Tu jest jakieś czekanie na coś.
Mi się wydaje, że również przyjaciele idą z pomocą do Was, jeżeli chodzi o finanse. Tu możecie dostać coś, ale tu jest również z, z tą pomocą coś powiązanego z ciężką pracą. Także moim zdaniem e, niektórzy z Was mogą czekać na jakąś kobietę, e, może w pracy, na odpowiedź tej kobiety, to może być jakaś szefowa. E, to jest osoba, na, no czekacie odpowiedź, tu jest jakieś czekanie odpowiedzi. Nie wiem, co oznacza, dlaczego tu mamy sześć buław, e, przepraszam, sześć pucharów. Tu jest jakiś ktoś spod ognistego znaku. Mamy też koziorożce, tutaj, tutaj jest was. Dla niektórych byków ktoś może otrzymać odpowiedź. Wasz y, na przykład wcześniejszy pracodawca może się z wami spotkać. E, Przyjaciel z przyszłości. Ktoś, kto jest związany z przeszłością, może się do was jeszcze raz odezwać. Niektórzy może przyjść z przeprosinami, może przyjść z ofertą o, pra- o pracę. Ktoś może będzie potrzebował waszej pomocy, coś związane z przeszłością, ktoś będzie się kontaktował i ja mi się wydaje, że tutaj ktoś tu będzie chciał wam coś albo oferować, e, albo może wróciliście do starej pracy. Ktoś tu wam coś oferuje i coś związane z przeszłością. Ciężka praca was czeka trochę w tym wrześniu, będziecie zajęte, ale mi się wydaje, że tutaj wy będziecie przytłoczone. Koniec, do końca września wy będziecie przytłoczone, czu, czuły się trochę samotne, czegoś nie wiecie, nie macie jakby wiedzy i jest, będziecie trochę w tym wrześniu pracą przytłoczone, ale to już tak bardziej pod koniec września będziecie już przytłoczone tu, tym ciężarem pracy. Przepraszam, ruszam kamerą. Jest kobieta, jest jakieś czekanie, jest ktoś z przeszłości, kto wam chce coś zaoferować, może nawet przeprosić. E, tu ktoś, jeżeli dostanie, nie wiem, zmieni stanowisko w pracy, pójdzie gdzieś dalej wyżej. E, czekacie na owoce własnej pracy. Coś, ktoś jest, pracuje nad projektem, pracuje, patrzcie, królowa buław na królowej buław. Tu jest jakaś kobieta, ważna kobieta w waszym życiu. Królowa buław, matka jakaś, ważna kobieta, szefowa. Ona będzie, wy czekacie na, na decyzję tej kobiety w waszym życiu. Tu jest czekanie, wy czekacie na decyzję tej kobiety. Nic nie mówicie i teraz ona może wam utrudnić również ym, pracę. Ona może wam dać więcej zadań i niektóre z was nie wiem, czy będą chciały przyjąć te zadania, czy nie. Wy będziecie wspominać może również ym, waszą pracę, co robiliście w przeszłości, może nawet trochę tęsknić za tym, coś z przeszłością związanego. Bo ja tutaj widzę, że wy będziecie, byki, bardzo obarczone jakimiś obowiązkami. Tu w pracy będziecie mieć dużo obowiązków, tęsknić za przyszłością, ktoś z przyszłości może być, się z wami kontaktować, wy będziecie dawać z siebie wszystko, wy lubicie tą pracę, którą robicie, ale dajecie bardzo z siebie wszystko i na koniec tak września wy ma, będzie, będzie ta, jest ta energia tych dziesięć buław i wy możecie po prostu mieć trochę, niektóre z was byki, załamanie takie nerwowe, ja robię tyle, a nie jestem doceniona, czuję się samotna, czuję się, że e, nikt mnie o niczym nie informuje, nic nie wiem, nie wiem, co się dzieje i taka trochę sfrustrowania, stresu, e, że dajecie z siebie wszystko, bo ja widzę tutaj, wydajecie z siebie wszystko, natomiast takich efektów zbytnio nie ma, możecie się tym stresować i, i dużo, dużo takiej pracy, tu jest dużo, dużo pracy, wieloma obowiązkami będziecie obarczeni we wrześniu, a pod koniec września już, już trochę wam będzie ciężko, już będziecie odczuwać to na sobie, że jest ciężko. Również ta kobieta, to z przyszłości. To jest, jeżeli chodzi o pracę. No i teraz skupmy się, skupmy się na naszej miłości tutaj dla byczka. Co tu się dzieje w sprawach sercowych, jeżeli chodzi o byczki? Biało w tej kamerze wyglądam. Nie, nie jestem aż tak biała, to jest to światło, ja mam tutaj jakieś dziwne światło podłączone. Zombie albo jakieś trupy. Ale zobaczmy, co tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o miłość. No jesteście obarczeni pracą albo byliście. Wy macie dużo obowiązków, ale macie dużo obowiązków, bo macie plany na przyszłość, chcecie coś zorganizować. Ktoś może się zadawać ze strzelcem. Ktoś mógł się zadawać ze strzelcem. Również znaki ogniste. Wy czekacie na coś stabilnego, na jakąś wiadomość od kogoś, może nawet od lwa. I teraz tak, tu był może jakiś okres nieroz-, nierozmawiania, albo będzie okres nierozmawiania, czekacie, czekacie na kontakt, na ofertę, przeprosiny. Słuchajcie, powiem wam tak, nie widzę tu em, żadnych, żadnych innych osób tak na razie, takich widocznych. Nie ma królów, nie ma królowej. Em, ja tutaj widzę, że wy bardziej oczekujecie na jakąś ofertę, żeby przyszło w waszą stronę. Myślicie o komunikacji z kimś. Wy czujecie się, że wy dajecie, jeżeli jesteście w związku albo myślicie o kimś, to wy tutaj dajecie najwięcej pracy. Wy dajecie najwięcej pracy, jeżeli chodzi o ten związek, staracie się, chcecie, że, żeby związek z kimś działał, był Był jakiś balans, spokój, harmonia. Również robicie plany, ale robicie plany na przyszłość same. Ja tutaj nie widzę drugiej osoby. Tutaj jak, jak gdyby robicie plany same. Czekacie na jakiś wkład od tej osoby, natomiast tu jest jakaś cisza między wami. Ktoś tu może mieć bardzo duże ego i tutaj nie ma kontaktu. Pod koniec września, co ja wam powiem, jest tu koniec. Ehm, mamy śmierć, mamy wieżę, jakieś związki się tutaj rozpadną. Ehm, ja widzę, że tu dajecie, może tu jest cisza, może tutaj nie ma takiej komunikacji, jakbyście chcieli z tą osobą. Ehm, ona się nie komunikuje. I wy, mi się wydaje, że tutaj coś się zakończy. Czasami ten mag dla mnie jest taką kartą, jeżeli chodzi o związki, osoby, która może po prostu wam e, działać już na nerwy, w sensie takim, że ta osoba po prostu jest za dużo już, za bardzo egocentryczna. To nie dla wszystkich, to jest mój taki mag, to jest moje takie, że ta osoba jest tak, tak skupiona na sobie, że was po prostu nie zauważa, wydajecie dużo, dużo siebie, macie dużo również cierpliwości, jeżeli chodzi o związek z tą, z tą osobą. Natomiast tu jest koniec. Tu jest koniec, tutaj coś się rozwali. Tu będzie jakaś transformacja, duże zmiany, koniec czegoś, z czymś. Zobaczmy, dlaczego mamy tutaj umiarkowanie. Wy chcecie zmian i znowu mamy tego maga. Tu ktoś jest z jakimś dużym ego. Wy chcecie coś zmienić. Ktoś, kto się skupia tylko i wyłącznie na sobie. Wy czekacie, wy chcecie trochę balansu w waszym życiu, wy czekacie na zmiany. Wy chcecie po prostu zbudować jakiś normalny związek, ale to są jakieś zmiany. Może ktoś tutaj jest również zmienny bardzo. Wy macie pasję, jeżeli chodzi o, o wasz związek, ale wy macie już dosyć. Tu jest za dużo. Ktoś tu mógł was zostawić. Tutaj ktoś was zostawił, wy tu jesteście same, idący z tymi tobołami i po prostu ktoś może nawet nie docenia tego, co wy robicie dla nich. Tutaj nie ma porówni dawania i brania. Może ktoś spod znaku powietrznego, widzę również bliźniaków. W tym związku wy chcecie po prostu związek, gdzie jest porówni dawanie i branie. Tu jest jakiś związek, ale wy szukacie czegoś innego. Wy chcecie związku, gdzie jest porówni dawanie i branie. Znak powietrzny mi się tu pojawił, król. Król powietrzny, bliźniaki, związek. Tutaj nie ma porówni dawania i brania w związku. Tu ktoś daje więcej, to jesteście wy, byki, które dają więcej, jeżeli chodzi o ten związek. Wiadomości. Czekacie na wiadomości, czekacie na konwersację, zastanawiacie się, czy to wy najpierw skontaktować się z tą osobą, wy chcecie coś konwersacją um, Po prostu chcecie, żeby jakaś tam konfer- dzięki jakiejś konfer- dialogowi z kimś, wy chcecie po prostu, żeby yy, nie mieć konfliktu z sobą, chcecie porozmawiać po prostu z kimś. I się zastanawiacie się, skontaktować z tą osobą, czy nie, zacząć tą rozmowę, czy nie. Chcesz porozmawiać o związku, ale również się boicie, że albo rozmowa będzie pozytywna, albo negatywna, także ja tutaj widzę wasze wahania, albo wy czekacie na kontakt z kimś, albo chcecie się skontaktować, ale się jeszcze wahacie, czy porozmawiać na temat tego związku z tą osobą, czy nie, bo, bo wy, wy, wy chcecie rozwiązać konflikt, wy chcecie mieć te dziesięć pucharów, natomiast może być również konflikt między wami, kłótnia. Także wy się jeszcze wahacie, czy skontaktować się z kimś, czy nie. Wy chcecie współpracy, czekacie, aż ktoś po prostu, ta osoba, z którą jesteście, z wami się skontaktuje, porozmawia, czekacie na jej yy, yy, po prostu jakiś wkład do tego związku. Niektórzy z was po prostu uważają, że wasza osoba ma inne opcje i jest zainteresowana innymi osobami, że może was zdradzać, że ma, macie w ogóle kogoś, kto jest nieszczery w stosunku do was. E, bo, bo może się do was nie odzywa. Tu niektóre z was mają na sercu to, zdradę, tu jest jakaś zdrada, to są jakieś osoby zdradliwe. Zaraz zobaczymy, jeszcze dołożymy karty. Jakie są intencje w ogóle waszej osoby w stosunku do was, ale ja tutaj widzę, wy macie na sercu osobę i zdradę. Ktoś tutaj mógł być niewierny, ktoś tu, jego osobowość jest taka trochę wishy-washy. Wy nic nie mówicie, wy jesteście, wy chcecie po prostu te cztery buławy, wy chcecie dom. Dom i wspaniały związek, gdzie dwóch ludzi się kocha. Do tego dążycie, do tego chcecie, może o tym na głos nie mówicie, trzymacie w to sobie, tutaj może być jakaś blokada, tu może być, tu może by, tu nie być rozmowy z kimś, ze względu na to, że może być spowodowany jakiś konflikt, wy nie chcecie spowodować żadnego konfliktu. Mag. Mamy cesarza, ktoś spod znaku barana. Wy skupiacie się, mamy cesarza, mamy rycerza buław i cztery, cztery puchary na magu. Więc ta osoba, albo to jest osoba Lovelas, albo to jest ktoś spod znaku barana, albo to jest osoba jakaś wystawiona, postawiona wyżej niż wy, wasz szef, ktoś, jakiś bardzo, bardzo męska osoba, ktoś, ktoś bardzo ważny dla was, cesarz, ten mag. Ten mag, jeżeli ma bardziej energię rycerza buław, to to jest taki ten flirciarz, który wpada i wypada do waszego życia i po prostu nie wiecie, na czym stoicie. Wy myślicie o nim, wy tęsknicie za tą osobą, natomiast to jest mag. Ten, tak jakbyście nie mogli na, te, na tej osobie polegać. Tak się czujecie, jakby ta osoba chciała was kontrolować i um, to jest taka niefajna um, energia tutaj. Mag, cesarz i rycerz buław. To jest osoba, która że, chciała, żeby, żebyście wy myśleli tak samo jak ona. Tu jest, tu jest jakaś kontrola, tu jest, tutaj y, oni chcą przeważać, oni chcą mieć tutaj y, rację. Taka niefajna trochę, dlatego wy możecie niektóre byki z was się obawiać w ogóle komunikować z tą osobą, bo może dojść do kłótni, ale wy nie uważacie tej osoby za szczerej, wy uważacie, większość byków będzie uważała, że ta osoba was zdradza, że ma kogoś innego i wy dajecie dużo wkładu, jeżeli chodzi o ten związek, natomiast oni nic. Wy chcecie ten szczęśliwy związek, ale tutaj nie ma porówni. Dlaczego jest śmierć? Jest nowy początek, śmierć, wy będziecie na razie nic nie mówić. Wydaje mi się, że byki um, myślą po prostu, żeby po prostu może was nawet oświeci w, w tym wrześniu, że czas tutaj, żeby coś zmienić, zakończyć i tyle. Um, teraz tak, mamy tą wieżę również i na tej wieży mamy i moc, i diabła, i sukces. Ta wieża jest tutaj, um, wy możecie potrząsnąć kimś. I wy możecie podać swoje warunki, co wy chcecie, jak wy to wyglądacie. Jeżeli wy porozmawiacie z kimś i um, będzie ten moment wieży, albo wy powiecie, słuchajcie, albo ja zrywam, to dzięki temu odniesiecie sukces. Co za sukces? Nie wiem. Ale możecie nawet z, ym, coś toksycznego pozbyć się czegoś, albo kogoś toksycznego możecie, będziecie mogli się pozbyć z własnego życia. Także ta śmierć, ten koniec, was coś po prostu oświeci w tym wrześniu. I tutaj będzie, będziecie wiedzieli, że musicie coś zakończyć. Mi się wydaje, że jakiś związek będziecie musieli zakończyć, bo ta wieża wam przyniesie taki aha moment. Aha, czas to zakończyć, bo to jest toksyczne. I ta wieża tutaj będzie dla was jak gdyby sukcesem. Koniec czegoś, zakończenie tego związku przyniesie wam sukces. Wy wiecie, co wam intuicja mówi. W ogóle intuicja wam przyniesie, kierujcie się intuicją, ta intuicja wam powie prawdę, co macie robić, jeżeli chodzi o ten związek. Ale mi się wydaje, że tu trzeba będzie czas zakończyć z tym. Niektóre z was mogą się dawa- zadawać ze skorpionami. To ta wieża przyniesie zakończenie czegoś toksycznego. To będzie waszym automatycznym sukcesem. A jeszcze chcę um, dodać karty i zobaczyć intencje waszej osoby w stosunku do was. Zobaczmy, czy oni są szczerzy, bo mi tutaj wyszło te karty siedmiu um, mieczy. I ja chcę zobaczyć, jakie są intencje waszej osoby w stosunku do byków. Jakie są intencje waszej osoby w stosunku do was, byczki. Zobaczmy ich intencje. Jakie są ich intencje w stosunku do was.
Wiecie co? Oni się jeszcze wahają, co robić. Oni się zastanawiają, um, um, <clears throat> oni się jeszcze zastanawiają, co robić, jeżeli chodzi o ten związek. Oni się zastanawiają, czy zakończyć ten związek, czy nie. E, bardzo takiej nawet wściekłość, złość jeszcze trzymają w sobie, jeżeli chodzi o was. Tutaj były, mogły być jakieś kłótnie, jakieś konflikty, ale oni się jeszcze zastanawiają, czy to zakończyć, albo się zastanawiają, czy to dobry był pomysł z zakończeniem, ale to, to, to nie jest fajna energia. Ta osoba trzyma jakieś grudges, ja nie wiem, jak to po polsku, czasami zapominam tych polskich wyrazów. Trzymają taką jak gdyby chęć zemsty, zawiści, takiej, taka nie jest fajna energia, po kłótni to jest taka energia, była kłótnia, ja bym chciała, że im jeszcze dowalić w ten sposób. Taką energię mają. I tak się zastanawiam, może ja im dowalę właśnie końcem, albo tu jest koniec, tu był koniec, ja się nie będę odzywała tą do tej osoby. Oni jeszcze balansują, oni dokładnie nie wiedzą, czy się kontaktować, czy nie, co jeszcze czują, co jeszcze myślą, ale to, to nie jest fajna energia. Ten człowiek wokół was to jest taki trochę, <clears throat> ja bym powiedziała, zawzięty. Tu jest jakieś wahanie, oni, oni się zastanawiają, co robić. I jeszcze oni tak jak gdyby z wami nie skończyli, chcieli taka chęć zemsty, taka chęć, taka nieprzyjemna energia w stosunku do was. To nie jest fajna osoba. Zakończcie to, bo oni też myślą o zakończeniu. Oni zako- myślą o, o końcu um, tego związku. <clears throat> Jakie tu mamy porady? Zobaczmy, jakie jeszcze tutaj naszych byczków. Take a chance, risk, being strategic, options, not showing hand, gambling. Niektóre z was weźcie, zaryzykujcie. Po prostu zaryzykujcie. Macie asa w kieszeni, zaryzykujcie, ale bądźcie strategicznie w waszych działaniach. Macie opcje. Uważajcie, niektórzy mogą grać sobie w jakieś gry, gamblować na pieniądze, także uważajcie na to. Ale cokolwiek robicie, nie bójcie się zaryzykować. Nie, nie bójcie się ryzykować w tym wrześniu. Znajdziecie um, balans. Love is not always about agreeing just for the sake of it. A great relationship is one that both supports and challenges. Także nawet tutaj macie ten balans. E, ta karta o tym mówi. Mamy piękny obrazek. Ta karta mam, mówi, um, że miłość nie jest tylko po to, żeby się zgadzać ze wszystkim, tylko po to, żeby być w tym związku. Tak samo jak mi się wydaje, że wy przez długi czas może po prostu da, dawałyście byczki dużo, dużo z siebie, jeżeli chodzi o ten związek, o wasz związek, natomiast nic w zamian i wy trochę za długo pobyłyście w tym, w tym związku.
Wiecie co, zwróćcie uwagę <laughs> na karty w tym wrześniu. Pobawcie się może kartami, może kupcie sobie różne jakieś tam karty, czy tarota, czy, czy inne. Czasami znajdziecie, czasami znajdziecie odpowiedź na z kart. Karta spadła. Ten aniołek chciał wyjść. I be gentle with yourself. Słuchajcie, no każdy musi, cokolwiek się dzieje w waszym życiu, bądźcie delikatni dla siebie, dbajcie o siebie. Coś tutaj musicie przejść, coś potrzebuje czasu. Przeszliście dużo w swoim życiu, także wy potrzebujecie również czasu, żeby się trochę uleczyć, żeby dojść do siebie. Kupcie sobie karty. Kupcie sobie jakieś inne karty. Oracle Cards, o tarota czy aniołki. Znajdziecie sobie szybciej odpowiedzi. Pobawcie się kartami we wrześniu. To dla niektórych byków, jak jesteście zainteresowane, kupcie sobie karty. Skupcie się może na kartach albo oglądajcie różne kanały tarotowe, gdzie możecie, gdzie możecie znaleźć odpowiedzi na wasze pytania. Także to na tyle, byczki. No nie fajnie z tym związkiem. Tu ktoś nie jest fajny, nie, tu, nie, tu ktoś nie jest, tu jest ktoś zawzięty, ktoś tutaj jest ten cesarz, magik. Nie fajnie, jeżeli chodzi o związki, nie fajne osoby wokół was, byczki. Pamiętajcie, że to jest to czytanie ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. My się widzimy jutro, jak ktoś ma ochotę, po południu, może osiemnasta, może około osiemnastej na live'ie. Zapraszam. I dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, byczki, miłego września wam życzę. Powodzenia. Pa, pa.